Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Z różnych stron świata przychodzimy na Twoje, Jezu, urodziny. Jest wśród nas Eskimos grubo ubrany i kowboj roześmiany. Popatrz, Chinka, która lubi ryż, podnosi ręce wzwyż. Indianin cichutko do ciebie się skrada, a góralka oscypki niesie lada. Japonka piękną ikebanę prezentuje, a Szkot pokornie czapkę przed tobą zdejmuje.
Szeryfem jest w miasteczku na Dzikim Zachodzie. Trudne ludzkie sprawy rozwiązuje co dzień. Jezu, przyjmij odznakę rządzenia Jego, bo Ty jesteś szeryfem świata całego.
Mogę sobie smacznie spać, o nic się nie muszę bać. Kiedy ty nade mną czuwasz, nic nie może mi się stać.
Przybywa do ciebie z pięknej Japonii, kraju wulkanów i kwiatów woni. Na twoje urodziny darze ci przynosi. Z kwiatów ikebanę przyjmij, bardzo prosi. Chinka to Japonki sąsiadka, jej ręka dla ciebie pachnąca herbatka. Także dla ciebie, leżącego w żłóbeczku, niesie biały ryż w woreczku.
Po kolędzie chodzimy, świętości wam życzymy. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli. Aby nienarodzeni nie byli odrzuceni. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli.
Jestem góralem z polskich traw. Przygnał mnie tutaj halny wiatr. Jest przy mnie piękna gaździna, gdyż naszego pokłonu wybiła godzina. Jesteś najlepszym gazdą na świecie, bo miłością otaczasz każde dziecię. Dlatego z radością niesiemy Ci dary, by podziękować za Twe łaski bez miary. Przyjmij więc, Jezu uwielbiony, oscypki i sweter dla Ciebie zrobiony. Błogosław naszym rodzinom w codzienności, by żyły w szczęściu, dostatku i radości.